Cześć, tu MacGuffin. Pacjenci będący w stanie śpiączki starają się przetrwać w świecie stworzonym przez ich własne wspomnienia. Dzisiaj pokażę wam rosyjski film akcji science fiction z dwa tysiące dwudziestego roku pod tytułem Koma. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Widzimy piękne miasto, ale gdy się do niego zbliżamy, zaczyna trzaskać i rozpadać się na krótki moment. Kiedy kobieta doznaje urazu w wypadku samochodowym, to samo miasto okazuje się być modelem architektonicznym pośrodku mieszkania. Mężczyzna budzi się i przegląda miejsce, znajdując zdjęcie z nim i kobietą o zaciemnionej twarzy. Wszystko, czego dotyka, zaczyna trzaskać i reformować się, w tym całe mieszkanie na sprzedaż. Mężczyzna wychodzi na zewnątrz i widzi kogoś w stanie rozpadu. Na zewnątrz widzi to samo zdarzenie z budynkiem. Gdy się odwraca, widzi świat skręcony w niewytłumaczalny sposób. Błądzi wokoło, widząc innych rozproszonych ludzi w całym mieście. Wygląda to jak olbrzymia kolekcja budynków z różnych miast unoszących się na niebie. Spogląda na jeden z nich i zaczyna się reformować i odbudowywać. Nagle słyszy odległy, upiorny śmiech i widzi ogromną istotę biegnącą w jego kierunku. Zanim może go dosięgnąć, wybucha. Trzech ludzi przychodzi mu z pomocą i zaczyna ciągnąć go dalej. Jeden z nich, Fantom, próbuje powstrzymać istotę dalej, ale ciągle się szybko reformuje i goni ich, gdy uciekają. Mężczyzna zostaje odepchnięty do innego fragmentu miasta, jakby prawa fizyki nie działały. Czwórka dociera do miejsca, które wygląda jak Wenecja. Mężczyzna zostaje zostawiony z tyłu, gdy inni skaczą w górę, ale gdy widzi, że istota go śledzi, również skacze. Istota skacze za nimi, ale Fantom strzela do niej. Jego ręka krwawia, krew rozprasza się. Istota zostaje w tyle i gdy myślą, że uciekli, znów się pojawia. Jeden z ludzi pilot poświęca się za innych, reszta nadal ucieka i ostatecznie traci istotę z oczu. Mężczyzna pyta kobietę Fly, co jej się stało. Ona mówi, że jest w śpiączce, która jest dzielona między wszystkich innych, którzy też są w śpiączce. Wszystko, co może zobaczyć, to wspomnienia ludzi w śpiączce. Kontynuują nawigowanie przez dziwne miejsce, a kobieta mówi mu, że ludzie, których widział, to także wspomnienia. Następnie magicznie go leczy. Dochodzą do bezpiecznego miejsca, gdzie ludzie mieszkają, wchodząc do autobusu na polu, a potem wychodząc z drugiej drzwi, aby dotrzeć do zupełnie innego miejsca, po drugiej stronie. Fly nazywa to przepaścią pamięci. Na zewnątrz spotykają innych, którzy pytają o pilota. Na balkonie pojawia się mężczyzna Jan, mówiąc im, że jego poświęcenie było tego warte, gdy Fly zabiera mężczyznę do jego pokoju, mówi mu, że muszą być ciągle czujni na obecność żniwiarzy. Mówi mu także, że Jan ma przeczucie, że mężczyzna może im pomóc dotrzeć na wyspę w śpiączce, gdzie żniwiarze nie mogą dotrzeć. Mężczyzna nie może sobie przypomnieć swojego imienia, więc mówi, żeby nadał sobie ksywkę, zanim ktoś inny to zrobi. Fly mówi także, że marzenia materializują się podczas snu.
Pokazując mu jego pokój. Mówi mu, że tylko główny oddział mieszka na drugim piętrze, a reszta na parterze. Niepewny dlaczego dostał się do oddziału bez inicjacji. Jego pokój jest pusty, ale Fly zapewnia go, że z czasem się zapełni. Zanim odchodzi, Fly wyjaśnia, że to Jan odkrył, jak działa to miejsce i w zasadzie uratował wszystkie ich życia. Mężczyzna próbuje odpocząć tej nocy. Ma sen o modelowym mieście. Potem widzi religijny plakat. Wchodzi do budynku i widzi plecy mężczyzny. Następnie nagle znajduje się w wypadku samochodowym z kobietą. Kiedy się budzi, widzi, że jego koszmar się zmaterializował w jego pokoju. Z nim na tylnej kanapie samochodu w budynku, którym był. Phantom wchodzi do jego pokoju i mówi mu, żeby nie wchodził do tej materializacji, bo to nie jest bezpieczne. Potem Phantom przeprasza go za swoją niegrzeczność i wyjaśnia, że Jan ma plan dotyczący ludzi z bezpiecznego miejsca, ale on nie jest zbyt zainteresowany. Mężczyzna antagonizuje potem Fantoma z powodu kwestii z Fly, no i przypomina mu, że jest liderem oddziału. Mówi mu, że wszyscy na niego czekają. Jan dołącza do Fly na balkonie, gdy Phantom zabiera mężczyznę na podwórko. Wyjaśnia, że ludzie rozwijają specjalne zdolności w śpiączce, takie jak duch, który może wyczuwać niebezpieczeństwo i przyzywać duchy, oraz astronomowie, którzy mogą tworzyć mapy. Aby odkryć te zdolności, osoba musi być wystawiona na niebezpieczeństwo. Phantom demonstruje swoją zdolność. Potem rozkazuje znanemu strzelać wokół mężczyzny. Zostaje postrzelony dwa razy, ale nie wykazuje żadnych zdolności. Phantom kazał znanemu przynieść specjalną maszynę zbudowaną do testowania zdolności. Gigantyczny robot rusza za mężczyzną, ale gdy ten próbuje uciekać, Phantom przejmuje kontrolę i dalej go bije, mówiąc mu, że ma się bronić. Ostatecznie mężczyzna ulega, a Phantom przestaje go popychać. Pyta również, co robił przed wpadnięciem w śpiączkę i mężczyzna myśli, że był architektem. Mówi mu, że będzie w drużynie Cable'a. Widziany jest żniwiarz zbliżający się do bezpiecznego miejsca, gdy dwóch ludzi wysadza ścieżkę. Mężczyzna ma kolejny sen. Widzi ten sam plakat i ludzi gestykulujących w ten sam sposób. Potem wchodzi do budynku, który wygląda jak szpital. Ludzie leżą na pryczach, a sanitariusze próbują go uspokoić. Jest w ucieczce samochodem z kobietą, gdy samochód rozbija się i budzi na popołudniowej zmianie. W bezpiecznym miejscu trwa budowa, gdy Cable kontroluje pracujących. Phantom wychodzi na zewnątrz i prosi Cable'a, aby dołączył do ich poszukiwań dodatkowego materiału wybuchowego. Widzi pracującego człowieka i nazywa go architektem. Cable próbuje go pocieszyć, mówiąc, że może być lepiej, że nie ma żadnych zdolności. Mówi, że może mieć tam bezpieczne życie, a potem wrócić do swojego własnego, gdy wyjdzie ze śpiączki. Jen pojawia się i komentuje, jak długo to może potrwać, ponieważ czas jest inny w śpiączce. Ktoś mógłby żyć tam przez tysiące lat, podczas gdy w rzeczywistości jest znacznie krócej. Jen mówi mężczyźnie, że w końcu może chcieć bardziej zgłębić swoje moce.
Architekt mówi, że chce coś zbudować, ale jeszcze nie wie jak. Jen mówi mu, że wierzy, że wszyscy są tam z jakiegoś powodu. Być może dlatego, że nie udało im się w prawdziwym świecie, ponieważ architekt nie może sobie wiele przypomnieć o swoim życiu wcześniej. Jen mówi mu, że może zacząć nowe życie w śpiączce i uczynić swoje życie takim, jakie tylko zechce. Phantom pokazuje Fly, jak korzystać z broni, gdy dołącza do nich architekt i prosi o możliwość wyjścia na zewnątrz. Jen prosi ich, aby zabrali mężczyznę ze sobą jako przysługę dla niego. Opuszczają bezpieczne miejsce i poruszają się w skomplikowanej fizyce śpiączki. Gdy dochodzą do tunelu, astronom mówi architektowi, że Gnome i Cable pamiętają go z wcześniejszych doświadczeń, wyjaśniając, że czasami ludzie rozpoznają, komu należy określona pamięć. Podaje również swoją teorię, że sny, które tam mają, są zupełnie inne. Architekt wpada na pomysł, że można uciec ze śpiączki przez swoje sny, ale Phantom przerywa im rozmowę i mówi mu, że osoby, które próbują to zrobić, zawsze umierają. Nagle Spirit wyczuwa żniwiarzy. Astronom uspokaja ich, mówiąc, że będą potrzebować co najmniej dwóch dni, aby ich dosięgnąć. Gdy architekt zaczyna zadawać im dalsze pytania, dowiaduje się od znanego, że potrafią ich wyczuć, ale nie widzą. Dlatego stworzył gwizdek, narzędzie do przyciągania ich do jednej grupy, a następnie wysadzenia ich, jak zrobił to Pilat. Żniwiarze są również pacjentami w śpiączce, ale tymi, którzy są martwi mózgowo w śpiączce. Znajdują się w wiecznym stanie rozkładu, zdolni do przekształcania innych podobnie jak oni. Drużyna dociera do miejsca, gdzie mogą zdobyć materiały wybuchowe. Cable każe im zająć się ochroniarzami, których pamięta. Phantom daje każdemu swoje rozkazy. Gdy wychodzą, zatrzymują się, aby pozwolić Cable'owi na chwilę wspomnień, gdy dekonstruowane wspomnienia fabryk unoszą się wokół nich. Wskazują hangar. Phantom rzuca granat w jedną grupę ochroniarzy, co prowadzi do pełnej walki z resztą. Stawia im czoła, podczas gdy reszta drużyny walczy z bezpieczniejszego miejsca. Wszyscy współpracują ze swoimi zdolnościami, aby walczyć z ochroniarzami, ale jeden z drużyny Tank zostaje postrzelony. Fly go leczy, gdy Gnome idzie do hangaru, aby otworzyć drzwi. Tymczasem walka się kończy, a astronom spiera się z Phantomem za prowokowanie ochroniarzy. Ale kończy się tylko przypomnieniem mu i reszcie, że to on jest ich liderem. Gnom otwiera drzwi hangaru. Gdy są w środku, widzą łódź podwodną, której Cable nie pamięta, ale mówi, że jeśli zdobędą nawet jedną torpedę, materiał wybuchowy wystarczy im na miesiąc. Phantom wysyła go po nią, podczas gdy Cable i inni próbują wyjąć torpedę z łodzi podwodnej, pracując od góry do dołu. Fly oferuje, że wyleczy Phantoma, ale on odmawia. Nagle Spirit wyczuwa żniwiarzy. Gnom odwraca się, aby spojrzeć i widzi trzech z nich zbliżających się. Astronom mówi, że będą tam za trzydzieści sekund, ale Cable potrzebuje co najmniej minuty na torpedę.
Fantom jest gotowy zostawić Cable i Gnoma oraz mówi reszcie, by poszli za nim, ale architekt każe im zostać. Próbuje przypomnieć sobie rampę i w momencie, gdy Fantom strzela w powietrze, trafiając w jeden z łańcuchów, które trzymają torpedę, zaczyna się materializować, ratując Cable i resztę przed pewną śmiercią, gdy żniwiarze docierają do łodzi podwodnej. Tego wieczoru są z powrotem w bezpiecznym miejscu, świętując i opowiadając Jenowi, jak wszystko się potoczyło. Fantom ma pomysł dotyczący architekta. Mówi, że może zbudować dla nich mury i mosty, aby odwiedzać miejsca, których nigdy nie odwiedzili. Jen ma jednak inne plany. Wyjaśnia, że wyspa, która miałaby być bezpieczna przed żniwiarzami, może być zbudowana wyobraźnią architekta, wolną od wspomnień. Architekt jest niechętny, ale zgadza się to zrobić. Jan sądzi, że powinni wyjechać natychmiast, ale Fantom się nie zgadza i myśli, że powinni to najpierw omówić i się przygotować. Astronom zgadza się, ponieważ potrzebowałby czasu, aby znaleźć bezpieczną ścieżkę dla ogromnej grupy ludzi. Jan jednak mówi im, że wyjdą jutro. Ponadto wyznacza astronoma liderem drużyny, co denerwuje Fantoma. Dwójka się kłóci, a Fantom wspomina, że są pewne rzeczy, których inni nie wiedzą. Później architekt ćwiczy swoją zdolność, ale ma trudności z materializacją czegokolwiek. Fly dołącza do niego, a on traci koncentrację. Zaczyna się denerwować i przygotowuje się do odejścia, gdy mówi mu, że wcześniej, gdy to robił, przed rampą pojawił się projekt budowy. Architekt zdaje sobie sprawę, że musi sobie wyobrazić całą mapę budowy w trójwymiarze. Nagle buduje model budynku ze swojego mieszkania. Fly prosi go, aby pokazał jej swój pokój pełen wspomnień. Gdy tam są, od razu pyta go o samochód i kobietę w środku. Mówi, że nie pamięta zbyt wiele, ale to nie ma znaczenia, ponieważ nie ma ochoty już się budzić, ponieważ spotkał ją tam. Jedyną rzeczą, którą Fly pamięta ze swojego prawdziwego życia, jest to, że nie mogła być z tym, którego kochała, ale że w śpiączce wszystko jest możliwe. Oboje się całują, gdy Fantom ich podgląda. Następnego dnia ludzie przygotowują się do podróży. Astronom i duch zapewniają Jana, że miejsce, w którym mogą zbudować wyspę i drogę do niej, są bezpieczne przed żniwiarzami. Tymczasem Fantom kradnie gwizdek z torby gnoma. Ludzie wysiadają z autobusu na czele z astronomem. Architekt i Fly trzymają się za ręce jednocześnie. Kilku żniwiarzy wyczuwa, że wychodzą. Architekt pyta Jana, co powinien zbudować na wyspie i mówi, że chciałby wykorzystać projekt zaprojektowany dla klienta. Każdy zaczyna wydawać mu rozkazy, co chcieliby mieć, gdy nagle duch wyczuwa żniwiarzy. Astronom musi podjąć decyzję, czy powinni kontynuować, czy też wrócić, więc pyta Fantoma o zdanie.
Uważa, że drużyna powinna udać się na misję rozpoznawczą, podczas gdy Jan zostaje z resztą ludzi. Astronom udziela architektowi precyzyjnych wskazówek i mówi reszcie, żeby się rozproszyli. Architekt znajduje samolot, którego szukał, gdy nagle pojawia się żniwiarz. Phantom słyszy eksplozję za sobą. Tank wysadził żniwiarza i ratuje architekta, wyjaśniając, że Jan go wysłał. Wracając do grupy Jan wraz z resztą drużyny, Phantom siłą próbuje od architekta znaleźć gwizdek, kiedy pozostali zdają sobie sprawę, że on wszczepił mu go. Zaczyna się zmieniać w żniwiarza. Phantom mówi im, że to Jan ich umieścił w śpiączce, ale Jan strzela do niego, co sprawia, że zmienia się szybciej. Nieustannie powtarza, że muszą uciekać, ponieważ nadciągają kolejni żniwiarze. Jeden z nich zabija gnoma, a kolejny dostaje Cabe'a. Żniwiarze okrążają grupę, gdy architekt próbuje zbudować jakąś ochronę. Jan go zatrzymuje i mówi Tankowi, żeby zabrał go do autobusu. Żniwiarze nadal szerzą spustoszenie, a Phantom ma bliskie spotkanie z jednym z nich. Włącza gwizdek, ale stwór tylko się odwraca i nie rusza się za nim. Drużyna prawie dochodzi do autobusu, gdy pojawiają się kolejni żniwiarze i uciekają w przeciwnym kierunku. Nagle architekt widzi, jak jego rzeczywistość trzeszczy i rozprasza się. Budzi się w szpitalu. Ma flashbacki o swoich planach architektonicznych i kliencie, dla którego je tworzył. Architekt jest w samochodzie z kobietą, którą tak naprawdę jest Fly. Prowadzi go, by spotkać się z dużym klientem, ale mówi mu, że jego klient to sekta, która wykorzystuje go dla swoich pomysłów. Mężczyzna wita ich przy bramie, mówiąc mu, że może wejść tam sam. Zgadza się i każe Fly poczekać, a ona daje mu tasak, zanim wyjdzie z samochodu. Mężczyzna zabiera architekta do środka domu i mówi mu, że kiedyś był to szpital. Przechodzą przez korytarze domu, o których architekt śnił i w końcu dochodzą do klienta. Ten patrzy na plan architekta i jest bardzo pod wrażeniem. Klientem jest Jan. Chce mu pokazać coś, żeby udowodnić, że może zbudować to, co architekt wymyślił. Zabierając go na dół do piwnicy, Jan mówi mu prawdę o śpiączce. Porządkowi próbują go powstrzymać i uśpić, ale on ich poraża i ucieka. Wychodzi, a Fly ratuje go. Zaczynają jechać, a ona ciągle na niego krzyczy, gdy nagle mają wypadek z ciężarówką. Ludzie z sekty podbiegają do nich. Architekt budzi się ponownie w szpitalu i widzi Fly na łóżku obok niego. Jan jest tam, mówiąc mu, że została umieszczona w śpiączce zaledwie kilka godzin wcześniej niż on. Ale w śpiączce już minęły miesiące. Wyjaśnia, że nie jest duchowym przywódcą, ale naukowcem. Religia była po prostu środkiem finansowania jego projektu. Jan mówi architektowi, że zaplanował, aby jego projekt został zbudowany w śpiączce, więc mogą tam faktycznie mieszkać. Architekt pyta, czy ktokolwiek z osób wyraził zgodę na umieszczenie ich w śpiączce, więc Jan opowiada mu historię Fantoma, który pamięta wszystko ze swojego życia i postanowił nie wracać. Spotkanie ze żniwiarzem spowodowało martwicę mózgu w prawdziwym świecie. Architekt chce być uwolniony, ale Jan grozi mu, że skrzywdzi Fly, jeśli nie wróci, by dokończyć budowę.
Obiecuje, że po zakończeniu nie będzie nikogo zmuszał do pozostania w śpiączce. Architekt zgadza się, dając mu lek, który przyspieszy gojenie mózgu i uczyni go silniejszym w śpiączce. Jen mówi mu, że istnieje sposób na wyjście z wyobraźniowego świata od środka, ale pokaże mu go tylko wtedy, jeśli spełni to, co obiecał. Architekt budzi się w śpiączce i natychmiast przypomina sobie, dlaczego tam jest. Tymczasem drużyna walczy ze żniwiarzami i zostaje tylko jeden granat. Nagle widzą most, który materializuje się z powietrza. Pojawia się architekt i mówi im, że świat wokół nich nie jest taki, jak sądzili. Drużyna dociera do miejsca, gdzie powinna zostać zbudowana wyspa. Architekt mówi im, czym naprawdę jest śpiączka, gdy pojawia się Jen i mówi mu, że nie fair jest dzielić się prawdą z nimi po tym wszystkim, przez co przeszli. Architekt zaczyna budować wyspę, co wprawia wszystkich w osłupienie. Buduje wszystko od podstaw, włącznie z budynkami. Gdy kończy, Jen pyta, po co im rzeczywistość, skoro mogą mieć tak piękną wyspę. Architekt prosi, żeby ich wypuścił, ale Jan ma inny plan. Opowiada Spiritowi, Tankowi i astronomowi o ich okropnych życiach w prawdziwym świecie. Wreszcie mówi architektowi, że jest najgorszy ze wszystkich. Dziecinny marzyciel z pomysłami o wiele przed swoimi czasami, odtrącający wszystkich, w tym Fly. Projekt Jana dał mu sens życia. Fly w końcu przypomina sobie, kim jest. Reszta mówi Janowi, że chcą pozostać w śpiączce, niestety. Nie będzie w stanie ich wypuścić, ponieważ znają prawdę. Za tym wszystkim nagle tank zaczyna znikać, a Jan mówi im, że są zabijani w prawdziwym świecie. Mają jeszcze trochę czasu w śpiączce, zanim wszyscy znikną. Architekt przypomina sobie, co Jen mu powiedział o wyjściu i myśli, że może też je znaleźć. Razem z astronomem uważają, że sny są drogą na zewnątrz i kierują się w stronę autobusu. Spirit zostaje w tyle i stopniowo zaczyna znikać. Jan widzi, jak trójka biegnie do autobusu, gdy tam docierają. Astronom widzi żniwiarzy w bezpiecznym miejscu, gdy wchodzą do środka. Następnie architekt rozprasza ich maszyną gnoma, dzięki czemu udaje im się dotrzeć do jego pokoju. Wchodzą do jego snu i kierują się w stronę domu. Niestety wnętrze nie wygląda tak, jak je pamiętał. Astronom mówi mu, że musi się skoncentrować i znaleźć pokój. Wchodzą na górę, ale wszystko wygląda jak mieszanka wspomnień i snów. Dochodzą do drzwi, gdzie architekt myśli, że znajduje się pokój, ale wylądowali na zewnątrz. Astronom mówi mu, że powinien skupić się na detalach pokoju, a nie na jego lokalizacji. Architekt coś sobie przypomina i ponownie wychodzi na zewnątrz. Słupy przed domem wyglądają jak starożytne egipskie słupy podobne do obrazu, który widział w pokoju. Astronom gratuluje mu, ale potem znika. Jan już na nich czeka. Próbują z nim walczyć, a gdy wygłasza przemówienie o powodzie stworzenia iluzorycznego świata śpiączki. Mówi architektowi, że sygnały nerwowe w mózgu, które reprezentują emocje, są takie same w rzeczywistości jak w śpiączce.
Życie w śpiączce jest takie, jakie jest. Architekt zaczyna umierać, gdy nagle żniwiarz zabija Jana. Fantom jest żniwiarzem i pozwala im żyć. Architekt kieruje się w stronę egipskiej świątyni, a rzeczywistość znów zaczyna się dla niego rozpływać. Ale Fly zaczyna także znikać. Architekt budzi się w szpitalu i natychmiast podchodzi do łóżka Fly. Budzi ją. Asystent Jana wchodzi i widzi, że martwica zaczęła się w mózgu Jana. Architekt i Fly opuszczają miejsce bez oporu asystenta. Jakiś czas później, w prawdziwym świecie architekt projektuje budynek, gdzie dołącza do niego Fly. Słuchają wiadomości o projekcie Jana. Sekta nie zostaje oskarżona o eksperymenty i faktycznie zyskuje coraz więcej zwolenników. Architekt dostaje kolejne zaproszenie od nich, ale ukrywa je przed Fly. Model budynku widać zapakowany w ich mieszkaniu. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.